Cześć, ja jestem T V Master Strzelecki cztery, a to jest Pokemon Quest, odcinek drugi, część druga. I jak widzicie, wszystko mam to samo, z wyjątkiem tego, że tutaj mamy nowego y, Reinharda. Nie wiem, jak go wtedy nazywają, chyba Reinhard. Mm, I ma dwudziesty ósmy poziom i ma tylko jednego spela. Spela. Yy, brakuje tylko, dobra, T dwa dam chyba do Psyducka. Nie wiem. Dam do Psyducka. Nie masz nic? No trudno, dobra. Mm. A do Bulbasaura coś jest? Okej, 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 okej. Jest coś lepszego niż... Jest coś lepszego niż Bulbasaur ma. Hmm. Dobra. Yy, a więc sprawdźmy, co mam jakiś materiał. No, w tym to tylko dwa. W tym <laughs> wszystko. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, taki miszmasz robię, nie wiem. Taki, o, pięć. Uuu. Yy. A zwykło, very good. Zobaczmy, kto przyjdzie na rozebranie. Monkey? Mm. Czym ty jesteś? Hitmonlee. Jak Menel na końcu, o mój Boże. No nie Meneli. Dobra. Z tego wyszło takie coś. Teraz spróbuję, co wyjdzie z takiego połączenia, czyli minus jeden niebieski, a plus skamielina. Coś gorszego. Dobra. Jak to będzie lepsze niż czwarty poziom, to lepiej się opłaca robić. O nie, to jest wodny. Ja go miałem, ja go zniszczyłem. Oj, proszę bardzo. Wygrywa gorsza połówka. O, Machamp przyszedł. Machamp. Hello, Machamp. Okej, edit team. Pewnie ich wszystkich zaraz zniszczymy. Nie wiem, na którym w ogóle poziomie leveluje mój Reinhardt. Machamp. Mm. Machamp jest właściwie słaby, wolisz Onixa. Więc trudno, trening.
A więc damy pierw tego na pożarcie. Dobra, pierw dajmy temu, przyjdzie mało. Bulbazaurowi przyjdzie też mało. Temu przyjdzie też mało. Ale Bulbazaura to ja w ogóle leveluję, więc przerwiemy to na exp. Dobra, a teraz na Bulbazaurze jeden ten, jeden level. Tutaj prawie level, a tutaj o. <laughs> To warto już na nim to zlevelować. Ale teraz, uwaga, uwaga, przechodzimy lepszą fazę. Więc pierw Psyduck. Nawet nie jeden level. Zero levela. Hm. Teraz chociaż prawie kolejny level będzie. No. <laughs> Okej, czyli teraz po jednej walce będziemy mieli Psyducka pewnie na dwudziestej mocy. Na dwudziestym levelu. Jezus Maria, mocy z Brawl Stars mi się mówi. Kurde, dobra, myli. No dobra, no jak widzicie, przeszłem te dwa światy. I pójdziemy sobie na pierwszy. Powspominamy chwilę. Powspom- po- powspominamy sobie całą mapę. Przecież ja ich na hita biorę. Ojej, jakie to było fajne. I mój Reinhardt ma teraz takie coś. No i się dowiedziałem, że to tylko daje mu u niego i u nich efekt spada, czyli nie może zostać yy, otruty, a i ma większy damage. To mu, to mu tylko daje większy damage, ale ja pragnę mojemu Ivysaur dać Sharing Stone, bo wtedy będzie mógł dawać swoim wszystkim sojusznikom to, co on robi. O! Za. O, ja wiem, co możemy zrobić. Ta i ta rzecz się bardzo i to bardzo przyda. To s- o, właśnie. Ten kwiatek się bardzo i to bardzo przyda. Chyba na każdej mapie można spotkać jeden kwiatek.
Nie, może co pięć map można spotkać kwiatek. I na początkowej, dobra. Tak więc... Widzicie to? Widzicie ten ładny... Kurde, teraz, że tylko, tylko, teraz tylko, żeby, żeby tego nie zwalić, nie? Uhuhu, dobra. Mm, biorę sobie to, to i no i każde inne. Robimy to. Pyk, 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 pyk. Uuu, dobra, może jakiś legendarny wydropi? A, zwykła zupa, ale jest very good. Ja, kurde, zamykam oczy. No i teraz za... O, słyszę jakiś dziwny głos. I uwaga, kto to jest? Jezus Maryja, kim ty jesteś? Ty możesz różowy. Uuu, ale ty masz fajne trzy ogonki. Dobra, zostawię cię, jak będzie słaby. Edit team biorę, nie? Jak ty nikogo, jak ty na treningu dasz komuś z trzy levele, to cię ignoruję. Dobra, tutaj na pewno będzie plus jeden level, no właśnie. Tutaj zero. Wiesz co, koleś? Ty masz... Ty masz najwięcej ataku, dobra, bierę cię. Bierę cię, typie. Chociaż właściwie czekajcie chwilę. Jakbym teraz Psyducka zniszczył. Dobra, na razie dam tego. O, dobra, są trzy te. Trzy, trzy atakują. O, hmm. Na pewno będzie trzeba ciebie zmienić. Ale najpierw Psyducka się pozbędziemy ich z jego itemów. Psyduck yy, Power Charm. I damy wszystko tem, tamtemu. Bo i tak się nie... O nie, bo on tego nie będzie mógł. Dobra, czyli on tego nie będzie mógł. Najgorzej. Ale właściwie to on będzie miał mało życia. I to jest najgorszy z wszystkich cech. Będzie miał najmniej życia. Dobra, sprawdźmy. Cześć, Psyduck na dziewiętnastym. Jest sprawdźmy, ile Bulbazaurowi da. Nic. Nic. Da jeden poziom. Psyduck, przepraszam. Psyduck, sorry. Sorry, kumplu. Może mam twoją pluszankę, ale... Papa, za, za, jest... Tylko sto czterdzieści jeden dajesz. Hmm.
Ale to właściwie to... Hm. Dobra, Power Charm. Sprawdźmy, co ci mogę dać. Mogę dać na atak, czyli dziewięćdziesiąt osiem i sto czterdzieści sześć do zdrowia. Co się przyda? Niestety nie mogę ci dać nic, żadnych moich tych kamieni, ale... Komuś w ogóle mogę dać ten zielony? Tak się tak tylko pytam. Na pewno Bulbazaurowi nie mogę dać, no. Mogę dać mu taki żółty. Nikomu nie mogę dać tego zielonego. Co to ma być? Hej, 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 hej. Nie wolno tak robić. Dobra, pozmieniam sobie. Hmm. Chociaż wiesz co? Zabiorę ci to i dam ci to, spoko? Będziesz miał trochę gorszy atak, a jak temu dam, to będzie miał o wiele lepszy atak. Ok? Ok. Tak trzeba, wiecie. siedemset sześćdziesiąt siedem, proszę bardzo. Może masz tak mało życia jak... Nie wiem. Ja jak gram w tą grę. Okej, robimy. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, możemy zrobić jedną zupkę. Czy tam dwie, nie wiem. Żeby zrobić dwie albo jedną zupkę yy, na ten, na tym drugim poziomie, na, na tym lepszym garnku, w którym idą pewnie powyżej dziesiątego poziomu. Czyli będziemy mieli bardzo dużo ym, expika. Mam nadzieję, że stworzę jakąś fajną zupę <laughs> na Mega Onixa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dwanaście na pięć. Tak, możemy zrobić dwie zupki. Okej, to zrobimy tak. Zrobimy tak, tak, tak. Start cooking. Yes. pięć, dwa. No niestety. Będzie zwykła zupka, no. L-size. I uwaga, co mamy? Czym ty jesteś? Takim pokebolem dziwnym? Z oczami? Tak. Uuu, dwudziesty siódmy poziom. Hello. Welcome to my... Nie wiem, witam w moich progach. Wezmę teraz na elektrycznego jakiegoś. Zupkę. Nie wiem, jak się robi na elektrycznego zupkę, tak? I don't know. I don't know. Kurde, za dwa i potem to będzie yellow zap. Żółta zupa. Nie, zwykła. Co za kupa?
Co mam? Ratata. Nie może Ratata. Ja! O, no, na dwudziestym szóstym, no i moje Pokemony będą miały co jeść. <laughs> Moje Pokemony będą <laughs> silne. Okej. Na razie mamy te dwa. One są nawet lepsze od Bulbazaura, nie? Chociaż nie wiem, czy... Ej, może jednego z nich chociaż zostawię. Zamiast tego, tamtego. Chociaż nie, bo on jest słaby. Dobra, sprawdźmy, ile on da. Dobra, pierw na najwyższego. Plus jeden poziom. Tutaj też plus jeden poziom. To tu już dużo poziomów dają. Dawaj. Będziesz już... Będziesz na porządnym poziomie, koleś. No i zarąbiście. Proszę. I to... I to się nazywa, kurde, Pokémon. Już wszystkie powyżej dwudziestego. Jak najlepiej. A więc teraz czas na walkę. Będę sobie expi poza odcinkami na tych najsłabszych. Teraz uwaga, uwaga. Nie, nie, no to nie jesteśmy zbyt dobrzy. Pójdziemy sobie na pięć dwa, może nie, ale tutaj pójdziemy. No flying. No najlepsze jest flying. To pewnie tu będą jakieś wodne. Znaczy już wiem, że to będą wodne, ale nie pamiętam. Dobra, co ty tutaj masz? Masz wie... Uuu, jesteś zarąbisty, tylko że ty się długo ładujesz po tym. I to mnie może trochę... To może być trochę taki ból w dupie, ale... <laughs> Kto, kto by odmówił takiego ataku? Tylko właściwie to... On długo, mu długo zajmuje załadowanie tego ataku. Znaczy nie, że, że o Eevee. Znaczy nie, że załadowanie ataku, tylko po prostu, że... Co ty robisz? Czy Eevee jest aż taka potężna? Co to ma być? Ty! Podpalił ich! Brakuje mi Psyducka. O dobra, zobaczmy, jak to działa. Uuu, dobra, to działa przez wszystkich, dopóki nikogo, dopóki kogoś nie ten. No, no oczywiście, masz mało H P, ale zadaje bardzo dużo. Ale jakby Reinhardt nie powinien y, się palić, bo kamień się nie pali. A to jest... Co jest? Ch- Czemu mój Bulbazaur jest słabszy? Czy od Bulbazaura zebrałem ten, ten? Kamień siły? Halo! Gdzie ty strzelasz? No dobrze, strzelaj tutaj. No ej! Co jest? Och, ej! Mój Venusaur zaraz zginie. Co jest? Co jest? Już w tamtym odcinku on był po prostu nie do pokonania. To jest przemapa. No tutaj są ogniste, więc nie dziwię się. <laughs> Okej, kim ty jesteś? Nedellatastos. Okej. Okay. To wjedź na nich na pełnej parze. I strzel. No dobrze, nikogo nie trafiłeś, idealnie. Nie wiem, kto pierwszy zginie, Reinhardt czy... Chociaż... O Jezus Maria! Nie, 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 kurde. No, to tylko Reinhardt został. Hmm. Przekochany. Ja teraz auto biorę, nie? Jak teraz zginie, to to nie przeze mnie, tylko przez bota. Żartuję, oddawaj mojego... Oddawaj moje zwycięstwo. Dawaj super, dawaj super, dawaj super. Strzelaj, strzelaj! Yeah! Zginął już! I już zginęliśmy, no przepraszam bardzo, ale ten to na razie nie jest dla nas poziom. No niestety, ale to jakby coś to bot to zrobił. Jak coś, to jak wygra bot, to bot wygrał, a jak przegra bot, to to, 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 to przegrał bot. A nie, o, Reinhardt przyszedł. Reinhardt na ratunek idzie. Reinhardt, o. Bot przegrał. No niestety. Raz się zdarza tak, że giniemy, a raz się zdarza tak, że nie giniemy. Mam w challenge'ach pięć ticketów. Wow.
Ale Jezu, dobra, zro- może zrobimy trzecią zupkę, nie? Nie będzie trzeciej zupy, ty. Nie mów, nie, nie, nie. Mm. A. Robię to. Uj, żeby taką zrobić. Dobra, ja chcę. Ja chcę żółtą. No dobra, czyli tak się robi żółtą zupkę. Okej, taką najlepszą? O, najlepszą jak da. Czwór, aż czterdzieści. Ty nowa! Sudage zup. Mam nadzieję, że jakiś psychiczny Pokémon przyjdzie, może Abra. Nie, ten glutek! Czy nie, idź stąd. Go away. Gimer. No jeszcze Gimper. Okej, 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 ja chcę, ja chcę to samo. Ja chcę taką samą. Czyli dajemy na żółty, dajemy na yellow. O nie, autoset. Autoset daje po prostu losowy, jaki mogę zrobić. Okej. Robię taką. Tak, jest. Ja zrobię taką. Pewnie dwa pójdzie. No, jak wiedziałem. <laughs> To było już wiadome. No ale będzie kolejny. O, o, dwie nowe. Dwie nowe zupy. Oh yeah. Ponyta, yeah. Może na jakimś dobrym chociaż. O nie, to nie jest ten. Ale dobry? Dziesiąty. Growlithe. Growlithe. No dobra, może być. Może, możesz być. Ale możesz być. Tylko pod warunkiem, <laughs> że będziesz dobrze smakował moim Pokemonom. To one decydują, one walczą. Ja, ja tylko używam ich skill. Ja nic nie robię. Dobra. Komu, komu da większy poziom? Nic. Jeden. Zero. Jest. Aha, zniszcz ich. Dobra, masz... Słuchajcie, patrzcie, on ma siedemset. Ma siedemset trzydzieści trzy życia. A on ma siedemset siedemdziesiąt cztery ataku. On może ma najmniej życia, ale ma najwięcej. Ja bym miał wziąć H P, to by Bulbazaur był największy, a jak atak to <laughs> Tortus. A tak to on zawsze jest po środku. Bo on zawsze jest po środku z wyjątkiem levela. Tak.
Ym, weźmiemy od level. Ten jest najlepszy. Potem ten, a na końcu ten. W ataku ten jest najlepszy, potem ten, potem ten. Tym ten jest najlepszy, potem ten, potem ten. Tutaj jest taki. Ale niestety w levelu jest największy. No więc to chyba na tyle. Ten odcinek chyba, chyba nazwę dwie nowe zupy. O je, chociaż nie wiem, chociaż czekajcie. Je, i jeszcze nie zatrzymujcie. Czyż mógłbym zrobić nową zupkę? Dobra, robimy losową zupę. Jak to będzie dobra zupa, to dam, że trzy nowe zupy. Please nowa, please nowa, please nowa. Stara. Ale jest good. Yeah, this is good. This is, this is good. Uwaga. Jakiś konik polny. Znaczy konik morski. O. Jak, jak, jak... Horsey. Ty możesz wszystko z wyjątkiem